Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez PSC, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMYK, to dostaniecie 5% coinsów więcej. Polecam. Ostatnia szansa na Hero Aguero. Hero Aguero. Mamy 50 paczek przed nami i więcej już nie otwieram. 50 paczek ostatnie na Hero Aguero. To jest limit mój. Więcej nie. Póki co w ogóle trafić kartę ulepszoną, w ogóle nie potrafię się wypowiedzieć. To jest szczyt moich marzeń na razie. Szczyt. Patrzcie. Biorę i znowu nie będzie świecącej. No pewnie, że nie. Po co? Jakiś Denisow. Okej, możesz mieć 80 overall, ale dlaczego nie dajecie mi świecącej karty? Jej, dlaczego nie dajecie mi świecącej karty? Ja chcę naprawdę jeden porządny hit, uderzenie i to nie jest to, Diouf to też nie jest to. Jedno porządne uderzenie i ja nic więcej nie wymagam. Także jeszcze jedną paczkę. 50 paczek przed nami, pokażę wam najlepsze. Kolejny pack opening. Bum, bum. SPD, Kabaye. Kabaye już trzeci raz trafiam, no. O, Schneiderlin. Okej, Schneiderlin jest spoko, 82 overall, bez szału, ale spoko. No, nie jest to najwyższy overall, bo cały czas Bellarabi 83 overall jest najlepszy. Ogólnie w tym roku chyba wypady z paczek są o wiele cięższe do zrobienia. Sau może powinieneś iść, bo on ma tempa tyle, że ja pierdzielę, tylko to jest Serie B i to jest ten problem Sau, ale ja go wyślę na transferową. Także no naprawdę, wydaje mi się, że wypadanie czegokolwiek z paczek jest mega, mega znaczy ciężkie, bo ja w tamtym roku już o tej porze to ja miałem już Ibrę z paczki. Ja miałem Ibrę z paczki i Robena i Informa. Robena i Informa nawet w jednej paczce, a tutaj lepszego niż 85 overall jeszcze nie trafiłem, a wydałem na paczki, na coinsy, na wszystko naprawdę, naprawdę sporo, na FIFA Pointsy. Przede wszystkim naprawdę sporo pieniążków prawdziwych i naprawdę, kurde, nic, nic, nic z tych paczek, no widzicie sami, 1000, no okej, 1000, ja cię mogę wysłać na listę transferową, no ale 3 stadiony, po co mi aż 3 stadiony? Ja bym wolał jakiegoś jednego lepszego grajka niż 3 stadiony. Nawet Informa nie trafiłem, no to jest w ogóle hicior, nie? Że Informa nie mogę dla was tutaj trafić i żebym wam pokazać w tej serii, że da się tych informów trafić, tak? A naprawdę, no kurde, mega, mega, mega ciężko i nawet rozmawiam z wami teraz i widzicie, ja tak otwieram paczki, myślicie później sobie, a Kamyk, pewnie otwierasz 4 paczki na odcinek i udajesz, że nic nie ma. Nie, ja wam teraz pokazuję, że ja otwieram cały czas i cały czas wypada shit. Prawo obrońca, o, dobra, Demarcos jest ok, Demarcos jest ok. Także, no widzicie, jakiś Demarcos raz kiedyś się trafi i mógłbym to już pokazać w odcinku, gdzie na przykład już pod koniec 15 taki Demarcos to było nic do trafienia, tak naprawdę. No i widzicie, kolejna paczka, gdzie nic nie ma szczególnego, no a tych paczek robi się coraz mniej i mniej i mniej i mniej i mniej i mniej. Prawe skrzydło Hulk? Nie, to jest Laun, Laun, jakkolwiek. Luan, Laun, Luan, Luan. A mógł być Hulk. I mógłby być 85 over, 84 overall. Mogło być pięknie, no ale nie jest. Dobra, teraz skończę pitolić i zabieram się dalej za otwieranie paczek i pokazywanie wam tych najlepszych. O, jest inform! Ozil! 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 Kuźwa, w końcu tak jest! Ja cię pierdzielę! Mesut Özil! <laughs> Mój najlepszy traf w tej Fifie stał się faktem! Mesut Özil! Inform 88 overall. Aż mi pad przestał działać. Halo! Ja pierdzielę, ile on jest warty? Nie, po 55 tysięcy najtaniej, porównaj cenę. 300 tysięcy, 300 tysięcy, nie, 170. Okej, ale to i tak jest dużo. Ja go zostawiam w tym klubie. Mesut Özil w informie, łapka w górę za Mesuta Özila w informie. Jestem mega, mega, mega przeszczęśliwy. Mesut Özil, inform 88 overall, tak jest, tak jest. Pięknie, po prostu pięknie, sweet. Wszystko do klubu. Mesut Özil, ależ, oj, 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 co to za traf był, co to był za traf? <laughs> Mesut Özil w informie, no nie wierzę w to nadal. Nie wierzę w to nadal, po prostu nie wierzę w to nadal. W końcu, w końcu. Nie wiem, czy to nie jest póki co jeden z lepszych trafów, znaczy nie, z ekipy może jeden z lepszych trafów, bo tam, nie, ogólnie dobry traf, ja już nie wiem, co gadam. O, Kroos! Toni Kroos! Toni Kroos 87 overall, a jak chciałem sobie, śpiewałem sobie Aguero Baby, ale to Toni Kroos też nie jest złym trafem wcale, ponieważ kosztuje 39 tysięcy najtańszy z tego, co tu widziałem. 87 overall, także dzisiaj Niemców sypie jak ta lala. I Özil w informie. I Kroos, no po prostu niesamowite. Tak myślałem sobie, a SP jakiś tam z Niemiec, myślę pewnie ktoś z Bundesligi, jakiś słabiak, a tu się pojawił Real Madryt i już wiedziałem, że jest to Toni Kroos, także 88, 87 overall dzisiaj. To jest zdecydowanie najlepszy pack opening póki co. Do tego Gerrard 84, co jest najlepszym trafem, jeżeli nie trafilibyśmy Özila i tego właśnie Kroosa, to byłby największy overallowo traf, także mega, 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 mega pozytywnie. No i zobaczmy kolejny raz Pulis, tym razem w puli, a my kolejną paczkę otwieramy i w niej, kurde, co my mamy? Weidenfeller.
Uuu, inform po raz kolejny, Krohn-Dehli, Krohn-Dehli, dwa informy dzisiaj. Co tu się wyprawia? <laughs> Niesamowite, niesamowite, no po prostu nie wierzę w to, nie wierzę w to, nie wierzę w to, co tu się dzieje. Jeszcze mamy przed nami, już nie będę nawet, zostały nam trzy paczki prawdopodobnie do końca, albo dwie chyba, dwie i ta darmowa. No po prostu hicior, co się dzisiaj wydarzyło w tym odcinku. Jeszcze Howard na bramkę, super, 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 naprawdę ekstra. No i co? Ostatnia paczka i ta jeszcze darmowa i kończymy dzisiejszy odcinek. Mega odcinek, mega dużo łapek musicie znaleźć za Özila. Tak ile łapek za Ozila byśmy chcieli? Ja bym chciał łapek za Ozila tak z 5000. Jakbyście wbili z 5000, byłbym mega, mega zadowolony. Otwieramy tą ostatnią paczkę i Aguero w niej jest. Czy ktoś jest inny? Bo Szczęsny, okej, Szczęsny w darmowej, biorę w ciemno Polaka, także cóż. Mamy mój klub, który wygląda w ten sposób. 502 piłkarzy, a najlepszym jest Mesut Özil, aż oplułem ekran. Do tego Krohn-Dehli, Kroos, Gerrard. Dzisiaj tych czterech tutaj pierwszych trafiliśmy, także mega, mega pozytywnie. No ten Özil to jest po prostu mistrzostwo świata. Pierwszy właściciel, wiecie kiedy to nagrywałem, bo jest data wystawienia. Wszystko w jeden dzień sobie nagrałem, bo wyjeżdżam do Gdańska, o czym na pewno już wiecie. Także to było na tyle w dzisiejszym odcinku Mesut Özil w Informie. To było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Nara.